Się boję! Nie, czerwone albo białe Porsche.
Czy masz swoją ekipę?
Krabeczki, słuchajcie, w tym barze wczoraj był Mbappé. Tego krabeczki dzisiaj was zabieram na siedem dni na Lazurowe Wybrzeże. Zobaczcie ten kolor. Jest czwarta rano, przeszliśmy już przez bramki i teraz jesteśmy w sklepie i o piątej mamy samolot. Zrobię wam podróż tego kamyczka od początku do końca i zobaczcie go na mojej rolce. To zamówiłam.
O jak?
Grzybki, pieczone pomidorki, nie wiem co to jest za sos, ale okej. Bekonik pieczony oczywiście, bo jak inaczej.
No, of course.
Za niedługo zobaczę prawdziwy piasek. W sumie to też jest prawdziwy piasek, ale zobaczę taki piasek na plaży. Patrz, tutaj są wszyscy celebryci tutaj byli. Proszę, to jest ten pan z Sydonika, zapomniałam jak się nazywa, ale pomijając, kogo my tutaj jeszcze mamy.
Idziemy z walizeczką.
No, nie mamy planu. Jeszcze robimy wszystko spontanicznie. Super, polecam.
Taka jesteś niewyspana, nie?
No, bardzo.
Jak się Alessia podoba? Tak będziemy spać.
Nie, serio?
No? Będziesz spała na łodzi.
Nie. Nie.
Tak.
Nie wierzę ci.
Tytuł filmu: Zamieszkałam na statku. I co myślisz? Podoba ci się ten pomysł, czy się obawiasz tego?
Gdzie my będziemy spać?
Co?
Gdzie my będziemy spać?
No pokaż, pokaż.
Idziemy spać do statku! Aaa!
O, tam jest łóżko, zobacz. No i co powiesz?
No, że kibel jest tak mały, że mama mamy teraz problem.
Będzie rezerwacja do łazienki.
Ej, mam ochotę tak skoczyć tam tak siu.
No, a co, co, co tu robicie do, co tu robicie do góry nogami? Co będziecie teraz robić? Skakać? Ze statku na statek?
No.
Ora!
Będę mieszkać na łodzi przez kilka dni. Właśnie zrobiliśmy zakupy i teraz jemy. Miam, miam, miam. Prawdziwe francuskie rzeczy. Krabeczki obrałam ze skóry cytrynę. Tak to wygląda, zrobiłam to pierwszy raz w życiu. I teraz jemy cytrynę. A i to jest, też kupiliśmy coś takiego. Takie coś, że cytryna e. Bardzo dobra, polecam. Teraz jemy cytrynę. Będę żałować, nie wiem.
Fajny jest.
No tak średnio bym powiedział.
Do końca. No.
Jest bardziej kwaśna niż najostrzejszy sos w Polsce, który jadłaś niedawno.
Uuu, zjadłam! Ej, nie było aż tak źle. Idziemy właśnie na festiwal. Zobaczycie, jakie to będzie super. Outfit dla mężczyzn musi być czarny obowiązkowo, a dla kobiet może być w sumie jak im pasuje, a ja mam buty na obcusa, ukradłem mamie. Mam nadzieję, że przeżyję. Lecimy. Pokazywałam wam ten outfit na szorcie i tą torebkę w kropeczkę, która mi będzie przynosić szczęście dzisiaj. Oczywiście jestem ubrana w biżuterię Kolibra. Pamiętajcie o kodzie A Q A dziesięć, bransoletka, naszyjnik w komplecie z bransoletką. Proszę. I ten kod A Q A dziesięć na cały sklep. Wszyscy krzyczą, bo ktoś wysiada.
Diana, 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 Diana!
Dlaczego? Bo się boję! Jesteśmy właśnie na premierze filmu. Tam są właśnie w telewizji aktorzy tego filmu. Będzie trwał ten film chyba około dwie godziny. Jestem bardzo ciekawa. Już się nie mogę doczekać. Chodziliśmy po czerwonym dywanie, ale nie mogliśmy filmować, więc nie mam za bardzo takich fajnych momentów. Ale mama nagrywa z ukrycia. Ogólnie mega fajne jest to, że nie możesz się zgubić tutaj, bo co pięć metrów jest jakaś osoba do pomocy. Chciałabym iść do niego po autograf.
Zaraz pójdziemy. No zaraz wejdzie, jest na zewnątrz, my już tam byliśmy.
Ona zaraz tutaj wejdzie.
Tak, czekamy.
Na tym ekranie jest pokazane, co jest na zewnątrz, a my już tam byliśmy i przeszliśmy przez czerwony dywan.
A teraz widzimy, kto przychodzi jeszcze.
Wiecie, co jest ciekawe? Że fotografowie mają taki skaner, który rozpoznaje twarze, czy ta osoba jest celebrytą, czy nie, bo nie umiem po prostu rozpoznać, kto jest.
Nie umieją.
No, nie umieją.
Nie są w stanie wszystkich rozpoznać, tak.
Nie wszystkich rozpoznać i miałam taki skaner, żeby wiedzieć, komu robić zdjęcia, komu nie. Oni są przed nami. Koniec filmu, za mną czerwony dywan, już nie musimy nagrać z ukrycia. Słyszycie to? Się tam fotografują jakąś gwiazdę.
Fotografują.
Fotografują.
Fufują może, czyli...
Za dużo francuskiego.
A stąd widać lepiej. Nagrywają właśnie coś i fotografują. Piękne widoki, tak. Wracamy na nasz statek.
Pierwszy dzień w porcie, jestem chora, a teraz idziemy po croissanty, prawdziwe francuskie śniadanie. Jestem taka głodna, że myślę, że zjem trzy croissanty, nie? J'aime bien ça. Tutaj mamy miniaturki perfum, ładnie pachną. A zobaczcie, jaka piękna piekarnia. Czekamy właśnie na croissanty i pewnie będą przepyszne. Jeszcze nie mogę doczekać.
Tu jest taki ładny motylek nawet. Śliczny, w ogóle cały ten sufit jest piękny.
Zobaczcie, tam są prosto z pieca te croissanty.
Mhm, pyszne.
Croissanty, proszę.
Jeszcze po kawie wzięliśmy, bo one pięknie pachną.
I po kawie.
I po kawie, bo jesteśmy bardzo spragnione kawy, co?
Takie miękkie. Mhm.
Pycha. A chłopaki idą tutaj. I jeszcze macie bagietkę.
Jo.
Prawdziwa francuska bagietka. Mmm, pycha.
Jesteśmy na targu z rybami i to jest miecznik, ryba miecznik, który ma miecz tutaj.
Pokaż go.
Tu.
To jest, ona ma to na nosie. Można sobie kupić tej kawałek.
I będę żygać.
<laughs> Nie. Może sushi, co?
Kupujemy właśnie pyłek pszczeli, proszę. Przepyszny i zdrowy. Właśnie kupujemy truskawki, a fajne jest to w Francji, że ludzie zawsze jak kupisz coś, to potem życzą ci miłego dnia.
Miłego weekendu, pięknego dnia i w ogóle wszystko takie w ogóle.
No i takie, no fajnie się zachowują. Tak, bardzo mili są Kulturalny.
Bardzo mniej tak tutaj.
Chowam kamyk we Francji Akan na środku fontanny. Dam kamyczek Arno i on pójdzie na środek i da tam kamyk. Proszę, i idziesz tam.
A my je tak malujemy, że one są wodoodporne, także sam raz.
Tak, są wodoodporne, więc na chillu.
Gdzieś go tam do wody damy. O, jak fajnie.
Teraz w fontannie mają krabę.
I następne gdzieś, gdzieś zostawiamy jeszcze?
No pewnie tak.
Nie tak, nie?
Tam, tam, do tej fontanny.
Tam możemy jeszcze dać, no.
Krabeczki, napiszcie mi komentarz, czy chcecie, żebym wam chowała tak te kamyczki, że na filmie pokazuję, gdzie je schowałam, ale schowałam je tak na przykład, że je gdzieś zakopię, nie tak na widoku, tak jak w poprzednim filmie.
Tak, nie na widoku, że nikt nie widzi. Mhm.
Napiszcie w komentarzach.
Tak.
Pamiętacie znak krabeczka? Jak zobaczycie mnie gdzieś na mieście czy coś, to pokażcie mi ten znak. Kamyczek dotarł do Cannes. Idziemy właśnie kupić teraz biżuterię. Założyłam taki sklep wczoraj i tam wracamy. Pokażę wam wszystko.
A co tam widziałaś fajnego? Naszyjniki czy pierścionki?
No, wszystko.
Zobacz, Alessia, twoje klapki. Podobne, nie? Czy inne masz?
Inne.
<laughs> Mi się skojarzyło. O Pays du Citron! Chleb cytrynowy, słuchajcie. Wszystko z cytryną.
Mi się źle kojarzy cytryna.
Kwaśna jest, ale dobra.
No, źle mi się kojarzy.
A, Arnuś krabeczka pokazuje coś, tak?
Francuski nugat.
Tak, to jest nugat. Sklep z nugatami.
Można to spróbować?
Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. W ogóle to jest bardzo dobre. Alessia, który byś kupiła?
Tradycyjnego, tego.
Tradycyjny.
Chyba ten. Tak, Royal. Tradycyjna.
Mhm. Co bierzesz?
Bierzemy y, tradycyjnego i śmietankowego.
Tutaj można jeszcze degustację zrobić. Spróbuj i powiedz, ile od jednego do dziesięciu.
Osiem.
Osiem? A reszta ile? To jest taki trochę owocowy, wydaje mi się.
Malinowy. A strasznie kwaśny.
Malinowy.
Dwa na dziesięć.
dwa na dziesięć, mało ma. Chyba ten najlepszy, co?
No.
Ten śmietankowy, który wziąłeś.
Są owocowe. Ten daje trzy na dziesięć, a to
Z orzechami.
najlepsze.
Ten najlepszy, nie?
A jeszcze jest różowy i zielony.
Zielony to wygląda jak pistacja.
Tak, a to różowy malinowy, bo troszkę chyba jest M and M'sami.
Mhm. M and M'sami jest? A, rzeczywiście. M and M's, no rzeczywiście M and M's.
Jo.
Uśmiech. Lawendowy, lawendowy.
To jest to twoje. Masz takie same?
Pokaż.
Tylko że to jest mniejsze.
Tak, ja mam takie kółeczko, a on tutaj jest takie, no ładne. No, wszystkie są ładne. I co kupujesz?
Bransoletki i naszyjniki.
Super, piękne. Pokażesz zaraz, nie?
Mhm. Kupiłam sobie taką bransoletkę, taką, taką i taki naszyjnik.
Fajne, super. Idziemy dalej. Arno, ty co masz? Pokaż.
Takie? Ja miałem takie w Alesji, jeszcze mam taki
O, fajny ten z kamyczkiem. Mersitki.
Merci, baba.
Okej, kto pierwszy? Tylko ty masz swój rządek, Arno ma swój rządek. Uwaga! Czas start! O Jezu, tak samo! Nikt nie wygrał. Jeden jeden. <laughs>
Ja tam byłam wczoraj, a dzisiaj przyszłam wam tutaj pokazać, jak to wygląda od zewnątrz. Ludzie tutaj stoją na drabinach, żeby zobaczyć gwiazdy.
But uh, we know that. But what else would you say? I've got a sentence, you know, to.
Drugi dzień w porcie, jesteśmy zmęczeni, bo wczoraj wróciliśmy z premiery filmu o drugiej w nocy, a teraz idziemy po śniadanie, czyli croissanty i kawka, jak wczoraj. Ktoś znalazł mój kamień, nie ma go!
Super!
Ale fajnie. Tym razem wezmę coś krem czekoladowego. Bagiet Nutella, bagiet Nutella.
To ten deser waniliowy specjal de Saint-Tropez, Saint-Tropézienne.
Tak, to jest specjalność Saint-Tropez. Gdzie?
Słodkie truskaweczki. Kupimy truskawki dzisiaj, prawda mama?
Hmm?
Zobaczcie.
No super to wygląda, dobre?
Jeszcze kawusia do tego.
Kawusia, tak, jeszcze czekamy na kawę. Pani nam zrobi kawę. Pokaż się, Alessia. Jesteśmy w sklepie z białymi rzeczami. Tu jest wszystko białe. I sklep nazywa się nawet biały. Podoba się? Jak nazywa się ten sklep?
Blanc de Nil.
Blondynil, tak. Wszystko jest na biało tutaj.
I to też jest taki fajny top.
Mhm, pokaż ten topik. Pokaż top, bardzo fajny. W ogóle pasuje do tych muszelek. Fajny.
Wezmę sobie takie, bo y, właśnie Akan y, są premiery filmu co rok, więc super pamiątka.
Mhm. No, takie też są fajne.
To przymierzam. Myślicie, że do mnie pasuje?
Obróć się. Takie słodkie.
Słodkie, ale...
Słodkie serduszka. Nie bardzo, nie? No to ściągamy. Co to jest, Arno? Chyba nie chcesz tego kupić, co? O nie.
Ale to jest trochę za duże. Ale super, ale ładne, to jest takie mega bar.
Nie, nie.
To jest fajne.
<laughs> Ale to, tak? A ten łańcuch nie.
Nie, to. To jest takie, takie mega milionerskie.
<laughs>
Ej, dla psa to wziąć.
What? Bro, what are you talking about, man?
Chyba prędzej dla psa, no nie?
Tak wygląda moja nowa sukienka.
We Francji jest coś takiego, że jak mamy bezdomną osobę, to jak dasz im na przykład dwa euro, to one ci dadzą coś w zamian, na przykład jakiś patyczek pokolorowany czy coś, żeby było, że kupiłaś coś od nich. To jest, uważam, bardzo miłe. Jesteśmy na alejce, tam gdzie są luksusowe hotele, a w tych luksusowych hotelach są gwiazdy. Wiem tylko tyle, że w tym mieście, tam gdzie my jesteśmy, czyli Akan, był Mbappé, może dalej jest, nie wiadomo, Kapitan Ameryka i Ariana Grande i jeszcze inne gwiazdy, różne. A właśnie zawsze chciałam zobaczyć jakiegoś znanego piłkarza, bo kocham piłkę, więc jesteśmy w poszukiwania Mbappé, a tam są ludzie, bo jeszcze czekają przy hotelach, żeby zobaczyć wysiadające lub wsiadające gwiazdy do auta. Właśnie tam jest policja, pewnie jakaś gwiazda będzie gdzieś ruszać w podróż. Jestem ciekawa, kto to jest. Zobaczcie, ile jest ludzi, którzy czekają na kolejne gwiazdy. Szok, po prostu szok. A wczoraj widziałam Selenę Gomez. Auto moich marzeń. Jak wiecie, interesuję się autami, od dzisiaj wiecie. Kocham, to jest Porsche, po prostu takie piękne. Porsche numer jeden białe, tam jest Porsche numer dwa szare. Połowa mojej galerii jest w Porschach. Mam nawet tapetę od telefonu Porsche. Krabeczki, słuchajcie, w tym barze wczoraj był Mbappé, czyli prawdopodobnie jego hotel jest tu. Ten hotel kosztuje trzy tysiące euro za dobę. Tutaj przypływają gwiazdy prywatnym jachtem na prywatną imprezę na plaży.
Trzymaj to w wodzie. Nie?
Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Arnaud, joyeux anniversaire, juhu, niespodzianka! Hurra! Arnuś, dobre? Twoje urodzinowe ciasto <laughs> na szybko.
Mój brat ma urodziny! Ma dziewięć lat dzisiaj.
Super.
I teraz z statku idziemy na mieszkanie.
Co kupujesz?
Kupuję literki Z Z D Z dla mojej paczki w szkole, dla koleżanek. A ogólnie je pozdrawiam, jak zobaczą ten film.
Pozdrawiamy koleżanki, tak. Ja w ogóle uwielbiam takie z kamyczkami. Tu nawet mam. Piękne są. Pokaż, co tu masz. <laughs> Czaszka, też z kamyczków. Piękne są. Mhm. Pokaż, co kupiłaś koleżankom.
A ja kupiłam takie bransoletki, każda ma inny kolor. Kupiłam też bransoletki Z Z D Z. Kupiłam taki sam jak mój brat, bo mi się spodobało. Takie bransoletki darmowe dla moich koleżanek i jeden dla Arno.
Ale mi się podobają te koszulki, one są mega w ogóle, lubię takie kolory.
Ja bym sobie wzięła tą albo tą.
Piękne, no.
Ładna, mi też się podoba.
Zobacz, jak to pięknie wygląda. Takie... Lubię takie kolory, to jest mega kolorowe, takie energiczne, super.
Chwileczkę.
Ja sobie chyba kupię tą bluzkę, po prostu jest rewelacja.
A ja tą.
Nie, są one mają przy, przywiązane te, mają, mają przywiązane te, żeby ktoś nie ukradł, nie?
No tak jak my. Nie no, nie żartowałam, żartowałam.
Przywiązane mają. Mają przywiązane rękawy. Ale naprawdę zaraz tu wrócę.
Patrz, patrz, pokaż stylówę. Jak masz taką bluzkę, możesz zrobić sobie taki do jeansów, to fajnie pasuje.
Tak, mega w ogóle fajne, podoba mi się. To jest super jakości materiał.
Albo się w komentarzach, czy chcecie, żebym wam zrobiła takie fajne rzeczy dopasowane ciuchy.
Czyli get ready with me, coś takiego.
Sorry.
No problem.
Patrz, jaka super torebka. I to jest idealnie na plażę.
Ta fajna torebka.
Jest tak na chill.
Tak. Tak, na chillu na plaży. <laughs> Wszystkie są fajne tutaj. Kosmetyczka. Ale genialna czaszka. Ej, totalnie mój klimat. Rok. O nie, ja tu wracam zaraz. Torebka mi się też podoba.
Chyba ja chcę tą bluzę.
Ta torebka piękna też.
Ja chcę bardziej tą bluzę niż tamtą bluzę.
No ta bluza jest genialna. Tutaj wszystko jest fajne. Oj, to chyba będzie mój ulubiony sklep.
No to jest dla ciebie.
Tak? Też fajny.
No.
Ale nie, czaszka jest najlepsza, genialna. O Jezus, to też mi się podoba.
Tak, ja chcę taką bluzę. Ja chcę tą bluzę.
Marynarka fajna.
Krabeczki, właśnie jesteśmy na plaży, jest ósma dziesięć. Mamy zachód słońca. Po prostu wow.
Wow!
Arno znalazł. Jak to się nazywa?
Oui, Un oursin, quoi.
Jeżowiec. No tak. Tu będziemy mieszkać do piątku.
Ale super. Jak ci się podoba?
Fascynujące. Help me! Help me! I masz, nie?
No. Alessia dopiero co kupiła bluzę i proszę w samochodzie. Sokiem! Arno, Arno uplamił, idziemy to...
Arno mi...
A pokaż ją z przodu. No ona jest genialna ta czaszka. No to idziemy. W mieszkanku teraz musimy to wyprać.
Ja już się na plażę przebrałam i zobaczcie, jaki mam piękny widok z balkonu.
Tak.
Sezam, otwórz się.
Jak otwierać drzwi?
O, o, o.
Nic się nie nauczyłaś w Paryżu, nic.
Nie. Y, pokazuję wam. Nie, widzę Teslę i mi się miesza w głowie, co mam mówić. Jeszcze raz. Cięcie. Um, oto moja piękna bluzeczka, którą kupiliśmy w tamtym sklepie. To są te dżinsy z tej breszki, co ostatnio kupiliśmy.
Teraz pokazać. Tak, zapytaliście dużo.
I idziemy teraz zobaczyć.
Ferrari. Idziemy. Musimy taty i jak przestraszyć. Już chodź ciszej, chodź ciszej.
Jeszcze cicho. Zobaczyli nas. Nic z tego.
No trochę słabo.
Słabo, słabo, słabo.
A, a, ja też chcę takie. Zrobisz mi zdjęcie koło tych, tych. A wiedziałam, że one tutaj są. Jak wiedziałam taty minę, to ja wiedziałam, że... Mogę dotknąć? Jezus Maria. Szkoda, że to jest brudne. Czemu oni tak jeszcze nie czyszczą? Jezu, widziałaś, jak to się środku biegnie? O, tam jest konik.
Co tam jest?
Konik. Jo, widziałaś jaki motor? Ferrari. Mogłabym zrobić reklamę tych aut.
Tam jest drugi.
Chodź. Czemu to jest takie piękne? O, to jest tak strasznie nisko. Ferrari. A fotki z tymi autami zobaczycie na moim Instagramie. Mama, obiecaj mi, że jak dobijemy milion obserwujących na YouTube, to kupisz takie auto. Albo Porsche, proszę.
Niebieskie.
Nie, czerwone albo białe Porsche. Takie jak mam na tapecie. Odkryliśmy takie przejście, chodźcie ze mną. A później on dirait genre, euh, genre ça. Genre, comme un genre. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to są takie ciasteczka chińskie. To jak się otwiera, to masz jakieś hasło. Ja mam partager votre bonheur avec quelqu'un aujourd'hui.
Podzielisz swój...
Podzielić swój y, szczęście z kimś dzisiaj. A Arno ma dzisiaj urodziny.
Dzisiaj. Ajajajaj. Ajajajaj.
A ja?
A ta nóż to?
Une chemise sont... Ce n'est pas toujours la bonne chemin. Droga bez przeszkód to nie jest zawsze dobra droga.
Dokładnie tak.
Co tam robisz, Alessia?
A rysuję po srej taśmie pisakiem, bo później dam to do wody i zrobię takie fajne wzorki. Pokażę ci potem.
Dowody tam nad morzem?
Tam, tam do, do łazienki.
Aha, w łazience, okej. No zaraz mi pokażesz, co to jest. No i teraz co?
No i teraz właśnie lejesz wodę. Patrz, dajesz. I patrz, tęcza w wodzie.
Rzeczywiście fajna tęcza.
A to powinno być fajnie, jakoś mi nie wyszło.
Żeby być więcej, tak?
O, patrz.
Super, no.
I przypomina mi się, jak zrobiliśmy ten, to jak rzucaliśmy się kolorami. To, ten odcinek, to, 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 to tam się...
A, Color challenge.
Q and A, najczęściej zadawane pytania przez was. Dawaj.
Czy jesteś Francuską?
Tak, jestem, bo mój tata jest Francuzem, a moja mama Polką, więc jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Dlaczego subskrabuj?
Dlaczego subskrybuj? O, to jest nar... no, bardzo.
Najczęściej częste pytanie i dlaczego krabeczki też pytają. To jedno z drugim.
No to y, krabeczki, bo mamy subskrybuj, a subskrybuj jest przez to, bo jak byłam mniejsza, to miałam straszną, ogólnie mam wadę wymowy i ciężko było mi wypowiedzieć subskrybuj i powiedziałam przypadkowo subskrybuj i tak zostało, a my jesteśmy aquateam, więc a krabeczki mieszkają w wodzie, więc jest hejka krabeczki i subskrybuj.
Czy chodzisz do szkoły?
Tak, chodzę do szkoły, do Wieliczki, szkoła Montessori i pozdrawiam wszystkie osoby ze szkoły.
Czy dom, w którym mieszkasz, jest twój?
Tak, to jest nasz dom, ale też dom Aquateamu. Tam wszystko nagrywam, wszystkie odcinki, shortsy, rolki i wszystko.
I zdjęcia podwodne, tak.
Tak.
Czy masz swoją ekipę?
Tak, mamy ekipę Aquateam i pozdrawiam też ekipę Aquateam.
Czy kamyki będą w całej Polsce?
Oczywiście, że będą. Będą, ale trzeba chwilę czasu, bo to jest dużo roboty. Ale będą.
Tak.
Piszcie w komentarzach, czy chcecie ze mną odcinek motoryzacyjny.